Nowotwór a dieta. Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jak istotne jest odpowiednie żywienie przy chorobie nowotworowej. Co więcej, są pewne produkty, które mogą w znaczącym stopniu zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia u nas nowotworu. Nowotwór a dieta. Każdy z nas słyszał o wpływie żywienia na nasze zdrowie, jednak mało kto faktycznie przejmuje się i faktycznie zwraca uwagę na to, co je. Problem w tym, że w przypadku choroby nowotworowej dieta ma bardzo duży wpływ na przebieg leczenia i stanowi jej nieodzowny element. Dieta antynowotworowa. Niestety nie ma czegoś takiego jak uniwersalna dieta antynowotworowa, ponieważ różne składniki naszego pożywienia mogą wpływać pozytywnie lub negatywnie na rozwój poszczególnych rodzajów nowotworów. Jednak wiele z nich ma pewne elementy wspólne. W pierwszej kolejności powinniśmy sprawdzić, jakie nowotwory występowały do tej pory w naszej rodzinie. To stanowić będzie kluczową informację odnośnie do tego, jakich składników mamy unikać. Warto również zadbać o zwyczajnie zdrowe odżywianie i unikanie otyłości. Dieta antyrakowa bez wątpienia nie zaszkodzi zwiększenia udziału warzyw oraz owoców w naszej diecie, ponieważ są one zalecane również u osób cierpiących na choroby nowotworowe. Powinniśmy uważać również na smażone produkty, ponieważ podczas spalania uwalniają się szkodliwe substancje rakotwórcze. Rezygnacja z alkoholu także będzie bardzo dobrym pomysłem, ale wiadomo, że umiarkowane spożycie tej używki niesie ze sobą również pozytywne skutki. Nowotwór a dieta. Dieta w chorobie nowotworowej jelita grubego. Zacznijmy od produktów, które sprzyjają leczeniu na ten konkretny typ raka. Przede wszystkim chorzy powinni włączyć do swojej diety owoce i warzywa, które są bogate w błonnik.
W ten sposób zapewniamy swoim jelitom warstwę ochronną, która zmniejsza wchłanianie się toksyn i innych szkodliwych substancji. Dodatkowo w ten sposób dostarczamy sobie masę witamin, które doskonale wzmocnią nasz organizm. Również produkty mleczne zawierające duże ilości wapnia są polecane przy tym typie nowotworu. Pamiętać trzeba jednak, że żadna dieta nie zastąpi kompleksowego leczenia. Jednak są produkty, których chorzy powinni w szczególności unikać. Należy do nich chociażby alkohol, który negatywnie wpływa również na naszą wątrobę oraz wypłukuje z organizmu wiele przydatnych mikro i makroelementów. Czerwone mięso i jego przetwory również nie są polecane, ale nie można zapominać o odpowiedniej ilości białka. Wszystko dlatego, że stanowi podstawowy budulec dla naszych komórek, które zwłaszcza w obliczu choroby muszą mieć zapewnione wszystko, co jest im niezbędne do poprawnego funkcjonowania. Dieta w chorobie nowotworowej. Książka. Nie da się ukryć, że nie każdy z nas posiada wiedzę na temat tego, co jest polecane, a co odradzane w diecie osoby chorej na nowotwór. Dodatkowo w internecie można znaleźć wiele informacji, które są zwyczajnie nieaktualne. Wszystko dlatego, że cały czas prowadzone są liczne badania, które nierzadko całkowicie zmieniają nasze spojrzenie na istotne elementy leczenia i nie tylko. Dlatego warto zainwestować w książki, które w bardzo prosty i przystępny dla nas sposób przedstawią nam to, w jaki sposób powinniśmy zadbać o naszą dietę, zarówno jeżeli chcemy uniknąć raka, jak i wspomóc aktualne leczenie. Nowotwór a dieta. Dieta w chorobie nowotworowej Empik. Nie da się ukryć, że Empik stanowi często miejsce, gdzie bez problemu powinniśmy znaleźć najnowsze pozycje z tej tematyki.
Szczególnie w większych miastach sklepy tej sieci są bardzo dobrze zaopatrzone, przez co możemy dokonać zakupu interesującej nas książki. Ciężko jednak w takim przypadku polecić jedną konkretną pozycję, która okaże się skuteczna w każdym przypadku. Każdy z nas jest inny i będzie potrzebował innego rodzaju porad, dlatego przed zakupem książki warto skonsultować się z lekarzem. Specjalista powinien ukierunkować nas pod względem tego, w jakim kierunku powinniśmy iść. Nowotwór a dieta. Dieta w czasie chemioterapii. Jadłospis. Chemioterapia często wiąże się z bardzo przykrymi efektami ubocznymi. Do najczęstszych należą m.in. nudności, a także wymioty. Dodatkowo apetyt osoby po podaniu chemii również często nie dokazuje, przez co ciężko w siebie wmusić nawet kęs jedzenia. Jednak głodówka jest bardzo złym pomysłem. Dlatego zaleca się częste jedzenie bardzo małych porcji. Organizm w przypadku choroby nowotworowej często potrzebuje nawet więcej substancji odżywczych przez to, że część z nich zabierze dla siebie guz. Dlatego musimy zadbać o ich odpowiedni poziom, aby organizm miał w ogóle siłę na walkę z chorobą. Warzywa i owoce to podstawa, podobnie jak białko i witaminy. Jednak musimy zwracać uwagę, aby spożywane przez nas posiłki były lekkostrawne, aby nie obciążać dodatkowo żołądka i całego układu pokarmowego. Dieta dla chorych na raka. Przepisy. W wyborze przepisów dla chorego kluczowa może być wizyta u dietetyka. Pamiętajmy, że każdy przypadek jest inny i bez wcześniejszej konsultacji ze swoim lekarzem prowadzącym możemy sobie zwyczajnie zaszkodzić.
Dodatkowo ludzie w różny sposób reagują zarówno na chorobę, jak i leczenie, przez co u niektórych wystarczy wprowadzenie diety lekkostrawnej, a inna osoba nie poradzi sobie z nią i trzeba będzie zmienić ją na półpłynną. Dlatego dostosowanie pełnego jadłospisu, jak i przepisów powinno zostać dopasowane do kondycji chorego oraz jego indywidualnych potrzeb. W ten sposób unikniemy błędów żywieniowych, które będą działać na naszą niekorzyść.